Cześć wszystkim, z tej strony Myszu i witam was w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Underground. Tak na wstępie nadmienię, że jeśli słyszycie w tle jakieś, nie wiem, warczenie, coś w tym stylu, to mój sąsiad... Wiecie co, w sumie nie wiem, co ten debil tam wyczynia, w każdym razie na 365 dni w roku on przez 300 ma remont, także wesoły człowiek, nie da się ukryć. Ale dobra, wróćmy do naszej rozgrywki. Weźmiemy sprint. Standardowo, bo mam mniej okrążeń. A ja mam piwo. Wy lubicie, jak ja jeżdżę po piwie. Przynajmniej na komputerze mogę sobie pozwolić tak, żeby nie bać się, że komuś coś zrobię niechcący. Także wybaczcie, jakby mi się bekło też czy coś. W sumie dawno nie grałem. Wziąłem się ostatnio za PSP, za Tekita ostrzej i tak trochę zaniechałem NFS-a i trochę mi się pomyliła klawiszologia. Ale cóż. Widziałem, że klatki spadły do 28. Patrzcie, dwie klatki uciekają na sekundę, a człowiek już czuje różnicę. No ale cóż. Przypomniała mi się ostatnio historia, ciekawa historia, znowu historia z dziewczyną. Z tym, że tamten podryw, o ile był nieudany w ogóle, jeśli można to nazwać podrywem, to przynajmniej był bezbolesny, a tym razem udało mi się zdobyć dziewczynę. O! 5 klatek na sekundę przez chwilę było. Udało mi się zdobyć dziewczynę, ale co się stało? Byłem strasznie poobijany tym kosztem i w ogóle o mało co, no dużo nie brakowało, że mogłoby się to skończyć dla mnie tragicznie. A mianowicie, pewnego dnia wracałem sobie ze szkoły, znaczy wracałem ze szkoły nie do końca, szedłem ze szkoły do mojej mamy do pracy. I to było bodajże albo gimnazjum pierwsza klasa, albo ostatnia klasa podstawówki, jakoś tak. W każdym razie już zatraciłem to uczucie, że dziewczynki to takie bezmyślne, głupie stworzenia, których na dodatek nikt nie pozwala bić. Więc postanowiłem sobie, kurde, jak następnym razem zobaczę jakąś ładną dziewczynę, Nie będę na nią patrzył jak na, nie wiem, jak na zło konieczne, tylko spróbuję coś zadziałać. Zobaczymy. Może się uda zdobyć dziewczynę. Nie, to była pierwsza klasa gimnazjum na 100%. I to była moja jedna z pierwszych takich poważniejszych dziewczyn. Bo taka pierwsza to już w przedszkolu była, ale to była taka, wiecie, na zasadzie, że razem budowaliśmy zamki z piasku i tak dalej. Ale mniejsza o to. Fajnie. Wracając do historii. Lap knockout. Startuj. Kurde, dalej mnie męczy ten alergia i chce mi się kichać. Ale dobra, wracając do historii. Wracając z tej szkoły, szedłem do mamy do pracy. W sumie nie pamiętam po co, chyba po prostu tak szedłem, bo szedłem. Miałem własne klucze, ale nie wiem. W sensie klucze do domu. I widzę, idzie dziewczyna. Całkiem taka przyjemna, no nie powiem. No. Nie pamiętam jej dokładnie, ale wiem, że nie była brzydka. No i ja patrzę się na nią, ona się patrzy na mnie. Ona się uśmiecha do mnie, ja się uśmiecham do niej. Ja się uśmiecham do niej, ona do mnie, ona się uśmiecha do mnie, a ja bałem się do kanalizacji, a w zasadzie do jakiejś studzienki. W sumie nie wiem, co to było. W każdym razie było głęboko i było sporo kabli. Na szczęście nie było mokro, a może w sumie i gorzej, bo gdybym wpadł do wody, to przynajmniej nic by mi się nie stało. W każdym razie miałem ogromnego farta, bo to była taka okrągła studzienka i wleciałem do niej cały. Spadłem tam dosyć nisko na dół i na szczęście, fuck, teraz to nie było na szczęście. Na szczęście wleciałem tak, że niczym nie zahaczyłem o ten jakby kant studzienki, bo gdybym na przykład szczęką uderzył o kant studzienki, no to prawdopodobnie bym teraz do was nie mówił. Prawdopodobnie w ogóle już bym nie mówił, o ile w ogóle bym jeszcze żył. W każdym razie zleciałem tam na dół, no i ów dziewczyna podleciała do tej studzienki, tam patrzy, zawołała, czy wszystko w porządku. Ja nie do końca wiedziałem, co się stało, gdzie jestem i w ogóle, więc tylko odpowiedziałem, że no jeszcze trochę żyję, ale poza tym to nie wiem, czy wszystko dobrze. Nie mogłem się za bardzo ruszyć. Więc ona pobiegła po pomoc. W sumie to była taka dosyć ruchliwa uliczka, ale nie wiem, czy nikt nie zauważył tego, że właśnie jeden z chłopców teleportował się pod ziemię, czy po prostu nikt nie chciał tego zauważyć.
Ale poleciała po pomoc. Przyszedł jakiś facet, taki, nie wiem, trochę podobny do Tadeusza Norka, jeśli ktoś oglądał Miodowe Lata. Wlazł tam jakimś sposobem. Złapał mnie tak, znaczy podniósł mnie i tak, wiecie, na strażaka powiesił na ramieniu. I przeszedł kilka metrów, gdzie była druga studzienka, z której już się dało dosyć łatwo mnie wyrzucić na powierzchnię, co też uczynił. I w sumie po jakimś czasie już tak doszedłem do siebie i okazało się, że mam zwichniętą kostkę. W sumie to wszystko. No, ta dziewczyna okazała się dosyć opiekuńcza, tam pytała, czy wszystko ok, czy może mnie odprowadzić do domu. <laughs> Trochę to na odwrót wyszło, niż bym chciał. W każdym razie powiedziałem jej, że wtedy, że... Kurde, nie ten guzik. Nie trzeba, bo nie idę do domu jeszcze, że idę do mamy do pracy. To odprowadziła mnie tam do mamy do pracy, opowiedzieliśmy mojej mamie, co się stało pokrótce. Aczkolwiek ja to chciałem zatrzymać dla siebie, bo w sumie <laughs> mama nie była zadowolona, jak się dowiedziała, że ja tam się po kanałach szwendałem, mimo że to nie do końca była moja dobra wola. Nie, z tego wyścigu już nic nie będzie. Nie do końca to było z mojej jakiejś woli czy chęci, po prostu tam wleciałem i wcale, mi się też to wcale nie podobało. Ale mimo wszystko mama była niepocieszona, chyba zwłaszcza stanem mojego ubrania. Na początku się przestraszyła trochę, ale jak widziała, że nic mi nie jest, to się uspokoiła i bardziej ją zmartwił stan mojego ubrania, plecaka i tak dalej. Znaczy plecak to, jak dobrze pamiętam, niosłem na jednym ramieniu, więc jak wleciałem do tej studzienki, to on został na górze. Ale mówię wam, przygoda była niesamowita. Nie pamiętam tylko, jak to się stało, że później utrzymałem kontakt z tą dziewczyną i stała się chyba moją pierwszą jako taką dziewczyną. Na pewno nie było to na zasadzie, że dałem jej numer telefonu, bo pierwszą komórkę miałem nieco później niż w pierwszej klasie gimnazjum. Wiem, dla wielu z was to jest jakaś herezja. Jak można nie mieć... Większość z was pewnie już w podstawówce miała komórkę, albo ogólnie zaraz, zaraz jak się urodziliście, pierwsza rzecz po urodzeniu, jaki tam becik czy pielucha, od razu komórka i masz, trzeba mieć kontakt z dzieckiem. Ale nie, jak ja byłem mały, to niestety pierwsza komórka dopiero gdzieś w gimnazjum.
Chyba właśnie pod koniec pierwszej klasy, czy w połowie pierwszej klasy, w połowie chyba. No mniejsza, w każdym razie nie szybko. Ale generalnie przygoda była dosyć nietypowa. Wyrwać dziewczynę na sierotę, która wpada do kanału. Znaczy to nie był kanał, no nie wiem, co to była, jakaś studzienka telekomunikacyjna czy coś. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym razie było ciemno i wszystko mnie bolało później. Na pewno nie sprawiło mi to przyjemności. Ale tak to jest, jak ktoś się urodzi sierotą. Swoją drogą, wiele takich bolesnych historii w moim życiu wiąże się z fajnymi ludźmi. O ile dziewczynę można nazwać fajnym ludziem. Myśmy potem jakoś stracili kontakt, ale nie pamiętam jak. Ale też na przykład jeden z moich lepszych przyjaciół, kurde no, ile razy będę powtarzał ten wyścig. Jeden z moich lepszych przyjaciół stał się moim przyjacielem tylko w sumie dlatego, że bał się, że zrobił mi dużą krzywdę. Mianowicie to też było w sumie w gimnazjum i chyba też w pierwszej klasie. Stałem sobie oparty o ścianę i miałem nogi nieco wysunięte do tyłu i stałem w sumie nie przy ścianie, tylko przy takim słupku. Przy filarze czy filarze, nie wiem, jak to się nazywa, filar chyba. Wybaczcie, ale mi się często miesza angielski z polskim. W każdym razie stałem sobie przy tym słupie, oparty o niego, nogi miałem wysunięte do przodu, a on zaszedł mnie od drugiej strony tego filara i tak mnie podciął, a ja nogi do przodu, kopyta do góry i sru prosto na dupsko. Tak siadłem, tak klapnąłem, że po prostu myślałem, że kość ogonowa to mi się do mózgu prosto wbiła. Na szczęście nic poważnego mi się nie stało, poza tym, że przez kilka tygodni miałem dosyć spore problemy z siedzeniem. W każdym razie kumpel się zmartwił, że zrobił mi naprawdę dużą krzywdę i już myślał, że będzie musiał bulić mi do końca życia, bo nie będę w stanie na niczym siedzieć. Ale jakoś tak pomartwił się trochę, przez to zbliżyły nam się relacje, zakumplowaliśmy się i później razem podcinaliśmy ludzi. Trochę chamskie, ale cóż, no. Nikomu krzywdy permanentnej nie wyrządziliśmy. Byliśmy dosyć lubiani chyba. Chyba. W sumie nie można tego stwierdzić, bo to, że ktoś się do ciebie uśmiecha, nie znaczy, że cię lubi zasadniczo. Ale co tam?
Jak teraz tego wyścigu nie zrobię, to... Kurde... To się zdenerwuję. Jedź. Co to było? Przepraszam. Nieważne, w sumie nie chcę wiedzieć chyba. Także widzicie, no... To, że jakaś sytuacja jest dla was niekorzystna na obecną chwilę, to nie znaczy, że będzie taka cały czas, więc zawsze starajcie się wyciągnąć jakieś wnioski z danej sytuacji i zauważajcie też ich jasną stronę. Tu mnie noga trochę pobolała, tu dupsko, ale poznałem dwoje ciekawych ludzi i nie było w sumie źle. No jakby ktoś pytał, to owa dziewczyna ma na imię Ania. Boże, czemu mówię w czasie przeszłym? Przecież jej się nic nie stało. Chyba. W sumie nie mam z nią kontaktu nadal, ale żywię nadzieję, że jest z nią okej. Ty ja, w końcu. Mitsubishi Ellipse. Nie chcę Ellipsa. Jakoś w tym undergroundzie Ellipse mi się nie podoba, jeśli chodzi o prowadzenie. Robimy circuita. Nie wiem, może to będzie ostatni wyścig w tym odcinku. W sumie trochę przedłużyłem odcinek tymi wpadkami, a nie chcę ich wycinać, bo dużo gadałem. I to jest właśnie takie, kurde, wybieranie mniejszego zła, bo jak się człowiek rozgada na jakiś temat w takiej grze, no to musi się liczyć z tym, że jeśli mu coś nie wyjdzie, to albo będzie się musiał powtarzać i w końcu się pogubi, nie będzie wiedział, o czym już mówił, a co musiał wyciąć. No albo właśnie musi zostawić wpadki do publicznej weryfikacji. Znaczy ja się tam wpadek, że tak powiem, nie wstydzę, bo ja nigdy nie twierdziłem, że jestem mistrzem kierownicy w NFS-ie. Ja wiem, że prowadzę jak lama, no ale jednak ładniej to wygląda, jak tych wpadek nie widać. Zawsze mogę się też tłumaczyć, że wiecie, wypiłem piwo, dlatego gorzej mi idzie, no ale nie wiem, czy to jest dobre wytłumaczenie.
W świecie rzeczywistym by nie przeszło na pewno. <laughs> Ale widzicie to? Stoi radiowóz z samochodem takim rozbitym i w karetce policjant przesłuchuje takiego półprzytomnego ludzia. On: panie władzo, proszę mi wybaczyć, ale nie najlepiej mi idzie prowadzenie, jak mam 2 promile krwi alkoholu. Nie najlepiej mi idzie. Ale ja się poprawię, poćwiczę, będzie dobrze, obiecuję. No coś czuję, żeby mu to nie przeszło. Nie wiem, takie wrażenie odnoszę, ale mogę się mylić. W sumie nigdy nie próbowałem, ale też nie wiem w sumie, czy chcę próbować. Boże, fizyka poszła się kochać w tym momencie. Lubię sakę. Lubię sobie czasem tak posłuchać tych piosenek. Ogólnie lubię sobie czasem posłuchać piosenek i tak usłyszeć ich inną wersję. Na przykład słynne 8 zapałek. Jest sporo tego. Czasem jak gram na przykład na PSP w Rock Banda, to mam takie momenty, że puszczam wszystkie nutki, bo dosłyszę coś, czego wcześniej w danej piosence nie słyszałem, co w sumie nie ma w niej miejsca, ale mój mózg to sobie tak tłumaczy i zamiast grać, to się śmieje. No, nie lubię tego momentu, już to mówiłem pierdylion razy. Nie dość, że najpierw jest ta telepawa, później te słupeczki, jeszcze ten ostry zakręt na sam koniec, gdzie się dzieją takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy. Aha, to nie jest ostatnie okrążenie, a ja już tak wiecie, jechałem na spince, żeby dojechać cało, a to jeszcze jedno okrążenie. Tam ci coś tam trochę zostają w tyle i słusznie w sumie. Bardzo dobry wybór. Doleć. O, myślałem, że za bardzo zwolniłem. Nie obrażę się, jak oni się tam pogubią teraz. Chyba że w następnym secie wyścigów będzie jakiś drifcik, no to oczywiście bardzo chętnie.
W ogóle muszę zobaczyć, ile już mamy wyścigów za sobą, bo chciałbym wiedzieć mniej więcej, na jakim etapie gry jesteśmy. Za każdym razem zapominam na to spojrzeć. Jeśli ktoś nie wie, to wyścigów ogólnie jest bodajże 113. Znaczy na mapie wyścigów, że tak powiem, wyświetla się 111, ale jeszcze są dwa takie gratisowe. Napijmy się.
Bro, can't believe it. Between you and Kurt, the scene is just too hot. Time for me to chill and watch the...
Spoko ziom. Słaba nagroda z tych coverów, skoro nie widzę ich okładek. 60. Drag. No niech będzie. Yo, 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 yo. Ziom. No czyli tak plus minus połowa gry mamy za sobą. A to jest bodajże 14 odcinek. Czyli będzie ich ze 28. Co najmniej. Tutaj sobie... O, pff, nie, wróć! Gdzie jedziesz? Co jest? Co to było? Samochód mi zgupiał. I pyk. Oj, za szybko. I pyk. I pyk. I... Gdzie jedziesz znowu? I pyk. Ja lecę prosto, nie wiem jak ty. A, pff, się wychyliłem za szybko. Za szybko się wychyliłem. Dobra, jeszcze jedno podejście. Aj, za wolno teraz, zdecydowanie za wolno. A teraz jeszcze wolniej. Zjedź mi z drogi. Oj, ktoś się tam połamał. Słyszałem. I teraz... Nie! O, ale bym przypierdaczył! No. Bardzo dziękuję. Fajnie było, nikt nie żygał. Level 3 neonów, no to świetnie. To sobie populsujemy jeszcze na koniec. Pyk, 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 pyk. White Neon Pulse. No taki. Mi odpowiada.
Kurde, może by tak trochę się pobawić tym samochodem. Cały czas jeździmy tym samym praktycznie. Co by ci tu zrobić, misiu kolorowy? No, ja bym zrobił taką białą. Rimsy czarne, to ostatnie jest modne, takie czarne rimsy. No, te są ładne. Spoiler. Czerwony. Chociaż chwila. Nie, taki jest ładniejszy. Czerwony, dobra. Klipsy niech będą czerwone z racji tego, że czarne są felgi. Muffler czerwony. Metalik. Winyl jakiś.
Vinyls are large stickers you can put on your car to give it some personality.
Up the shut fuck, as the Yoda said. Nie mam jeszcze body vinyl. To jest straszny ból w dupie. Te Unico są dosyć, dosyć takie średnie, no nie da się ukryć. Manufacture. Greedy. Kenwood. No ja już bym Greedy wcisnął. Vinyl color, czy to się dało jakoś... Gdzie po... A, tam. Koloru się nie da jakoś padem wybrać. Smutecznie. Muszę operować tą mychą. Nie to, to... Oj, bujaj! Żartowałem. Nie mogę! No to do dupy nożem. Taki interes. Replace. Side. <clears throat> No to ja nie chcę takich, do dupy to jest. Wsadźcie sobie w dziurkę od No. No niech będzie taki, no nie ma wyjścia, no widzicie sami, ja chcę, a oni nie chcą. Taki trochę z dupy ten winyl. Nie, nie chcę go, w dupie se wsadźcie. Będzie bez. No wyjdź mi z tym, idź stąd.
Co za pały wredne, strajpy jakieś, pokażcie. Może w paseczkach coś znajdę może. Tak trochę z Subarką mi się te kojarzą. No i koniec, się skończyło. Niech będzie taki. Ale czarny. Czerwony nie, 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 czarny. Czarny będzie ładny. Tak jest do dupy, ale jest ładniejszy niż żaden. Nie ma driftów? Nie ma. Dobra. To dzięki wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Underground. Albo czegoś innego. Na razie, hej.